Płyta łupek za sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć netto, czyli sto pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dziewięć brutto w T K M. Tak, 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 słuchajcie, mamy to, nikt tego nie ma, my to mamy, mamy to dla Was. To jest, jak widzicie, płyta łupek, grubość sto dwadzieścia milimetrów. To jest drugi gatunek, możecie go sobie obejrzeć tutaj na tym filmiku. W różnych długościach. Na końcu filmu wstawię zdjęcie. Generalnie są płyty pięć dwadzieścia pięć, sześć metrów, osiem, sześć siedemdziesiąt pięć, pięciometrowe, sześć siedemdziesiąt pięć, trzy dwadzieścia pięć, cztery, cztery i pół i trzy i pół metra. Tak to wygląda, według mnie bardzo ładnie. Idealnie nada się na jakąś elewację albo, y, ścianę, na przykład garażu przy domu. Świetna płyta, świetny wygląd. Słuchajcie, normalna cena takiej płyty to jest ponad trzy stówy, ponad trzy stówy netto, czyli ponad trzysta sześćdziesiąt złotych brutto i obiecane długości. Taki post zamieścił Darek, bo ta płyta znajduje się w Lesznie na naszym Facebooku, także Darek T K M, jak sobie wejdziecie na Facebooka i tu macie numery telefonów, macie też długości, macie zdjęcia tej płyty. I powiedzcie, że nie jesteśmy najlepsi. Jesteśmy. Także wbijajcie, ta cena jest, y, obowiązuje przy całości, jeżeli weźmiesz całość tego materiału, jeżeli mniej, to my będziemy chcieli więcej zarobić na metrze, bo wiadomo, że coś zostanie. Póki co pozdrawiam przy sobocie, wszystkiego dobrego. Może to jest ten prezent wymarzony dla waszej kobiety. Cześć.